Hello, beautiful people! Dostaję wiele pytań na Instagramach, tudzież na Facebookach, w jaki sposób robić progres. Bez względu na to, czy jesteś naturalem, czy też nie jesteś naturalem. Otóż pytanie w rzeczywistości brzmiało tak, jak ktoś ma dany system treningowy, rozpisany trening i chodzi o serię. Do czego zmierzam? Chodzi o serię. Jeżeli ktoś ma rozpisane 4 serie, 3 serie lub 2 serie, czy chodzi o serie tylko robocze, czy też w tych na przykład 4 seriach jest uwzględniona pierwsza ta seria, to jest taka rozgrzewkowa, druga gdzieś tam wchodzenie na ciężar, trzecia ta najmocniejsza i czwarta gdzieś tam schodzimy z tego ciężaru. To tak naprawdę wychodzi jedna seria robocza. Dlaczego to mówię? Otóż, jeżeli ktoś ma swojego trenera i dostaje rozpiskę planu treningowego, to tu sprawa jest jasna, bo na pewno zaznaczy mu, że robi to w zakresie takich i takich powtórzeń, że to są serie rozgrzewające, to są serie robocze, wszystko jest jasne. Ale gro osób jest takich, które gdzieś tam ściągają sobie z internetu, z różnego rodzaju forów, program treningowy, jest napisane 3 serie, 2 serie i nie daj Bóg, na przykład jest gdzieś tam napisane, że klatka piersiowa, wyciskanie sztangi leżąc, 3 serie. No i robi w zakresie powtórzeń 8, 10. No i dobra, no pierwsza seria gdzieś tam 10 powiedzmy powtórzeń, ale mógłby zrobić 12, 15. Druga, do czego zmierzam? Jest seria zrobiona, są powtórzenia zaliczone, więc wydaje się, że jest to ćwiczenie odhaczone i będzie ono przynosiło korzyść. No nie do końca. Kiedy możemy notować progres? Posłuchajcie. Jeżeli są serie robocze, jeszcze raz powtórzę się, a powtarzam to wielokrotnie, to musicie traktować serię roboczą jak w skokach narciarskich skoczkowie próbę skoku. Czyli mają dwie próby na olimpiadzie, na mistrzostwach, na zawodach i muszą dać z siebie wszystko. Mówi się i są takie teorie, oczywiście poniekąd się z tym zgadzam, że gdzieś tam osoba naturalna powinna trenować ciutkę lżej, z mniejszą intensywnością, ale częściej. Natomiast osoba naturalna nie, powinna trenować ciężko i grupę raz w tygodniu, aczkolwiek zawsze gdzieś jest trochę prawdy, trochę gdzieś tam jest mitów, trochę gdzieś tam jest kłamstwa, trochę gdzieś tam jest czegoś dodane, przepieprzone, przesolone, przemajerankowane. Także No nie do końca. I teraz załóżmy, że układamy sobie program treningowy i mamy na klatkę piersiową, załóżmy, 3 ćwiczenia. Czemu klatka piersiowa? Gdzieś ta klatka piersiowa będzie przez cały sezon u mnie się przewijała. Załóżmy, że 3 ćwiczenia na wyciskanie sztangi leżąc. I teraz chcesz robić progres. Stuwa, bo najlepiej się liczy. Przy setce najlepiej wszystko się robi. Stówka. I mamy dwie, weźmy 3 serie robocze. I teraz jest to pierwsze ćwiczenie. Jest to pierwsze ćwiczenie, więc 3 serie robocze, ale tak naprawdę jakby to rozpisywać, to tych serii nawet mogło być 7, bo więc pierwsza seria, licząc, że to jest seria, pomachasz gdzieś gryfem, następnie gdzieś tam dołoży ciężar około z dziesiąteczki, tam gdzieś tą 30 pomacha, 50. Jeszcze jak robicie tą rozgrzewkę, chodzi o to, żeby ten mięsień przed tym już pierwszym ćwiczeniem był napełniony krwią, rozgrzany. I wtedy dopiero przechodzicie do maksymalnej serii roboczej. I tutaj dajecie jak ten skoczek narciarski z siebie wszystko. Czyli powiedzmy do upadku mięśniowego, albo ten RIR gdzieś tam będzie w granicach 1-2. Notujecie. Kolejna seria może być ten sam ciężar, ale na pewno tych powtórzeń powinno być mniej. Dlatego, że jeżeli tam dałeś z siebie 100%, to nie jest możliwością, żebyś na przykład zrobił daną serię, przypuśćmy, zakładasz sobie setkę i chcesz zrobić 3 serie po 8. Więc w której serii zrobisz te 8 na 100%, a w kolejnej zrobisz na 90, albo 80, albo 70. Dlatego, że tu zrobisz setką 8, powiedzmy pierwszą serię, ale mógłbyś zrobić 12. Ok, w drugiej serii zrobisz 8, może zrobiłbyś 9 albo tylko 8 i to jest seria robocza. A następną, no nie da rady, jak zrobiłeś w drugiej 8, to jeżeli jest dobrze dobrany ciężar, dobrze przetrenowane wszystko, nie będziesz w stanie zrobić 8 powtórzeń. No chyba że będziesz 10 minut wypoczywał, to być może się to uda. Także zobaczcie, jeżeli chodzi o progres, to planowanie tego treningu, to zapisywanie jest dosyć istotne, bo chodzi o to, że możecie wykonywać, takie jest moje zdanie, możecie wykonywać dany program treningowy, dane ćwiczenia przez cały rok, ten sam, pod jednym warunkiem, że trening każdy to będzie progres. Nie chodzi o to, że każdego treningu musicie dodawać ciężary, no bo byśmy za chwilę ciężarówki przewracali albo zatrzymywali lokomotywy. Nie jest to możliwe. Więc weźmy tą setkę. Robię dwie serie robocze, Skupmy się na tej jednej. Zrobiłem 6 powtórzeń dzisiaj ze 100-kilogramową sztangą. 7 bym nie zrobił, zapisuję. Drugiego tygodnia zrobiłem 7, jest progres. Trzeciego tygodnia zrobiłem 8, 9, jest progres, ale nie dodaję jeszcze ciężaru. Następnego tygodnia, trzeciego czy czwartego, już nie pamiętam, zrobiłem 10, dobra, notuję, to w następnym tygodniu dokładam sobie, na przykład po 2,5 kg, to będzie piątka. I znowu mam 6 powtórzeń, znowu na następny tydzień zrobiłem 7. Jeżeli widzę, że jest regresja, czyli idzie coś w dół, po ileś tam tygodniach, zobaczcie, tu już mamy przerobione 6-7 tygodni, a raz dołożyłeś ciężar, ale każdy trening był progres. Jak zauważyłeś, że dokładasz, że liczba powtórzeń spada, no należy gdzieś tam wrzucić leciutko na hamulec, odpocząć, niech ten organizm się delikatnie zregeneruje, układ nerwowy zregeneruje i potem wracacie znowu do pracy. Tak to powinno mniej więcej wyglądać, tak mi się wydaje. Albo jeszcze druga opcja. Możecie zrobić sobie, że ustalacie ciężar, na przykład ta stówka, już się trzymamy tej stówki. I robię 3 serie po 10. Tak mam zaplanowane. Ta trzecia seria taka nie jest po 10. W jaki sposób? Pierwszą serię robię 10, a może zrobiłbym 12, 15, to jest nieistotne. Drugą serię robię 10. Było ciężko. Natomiast trzecią serię robię na maksa. Jak przekroczyłem liczbę powtórzeń około 15, to wiem, że w następnym tygodniu będę musiał tą sztangę troszeczkę obciążyć i zrobić na przykład już te 10 powtórzeń ze 105. Zrobiłem 10, o, ciężko. Druga seria, dyszka ledwo poszła, o, i trzecia, może zrobiłem 10, może zrobiłem 9, może zrobiłem 11, super, więc ta trzecia seria jest taką wypadkową, gdzie dodajemy w kolejnym treningu ciężaru. Jeżeli nie doszedłeś do 15 powtórzeń, przypuśćmy, ja tak sobie ustaliłem, to może być 13, to może być 12, przekroczyłem, to dopiero do pierwszej serii i drugiej, żeby robić tym samym ciężarem, również trzecią dokładam kolejnego tygodnia. Takie są metody progresowania bezpiecznie naszego treningu, żeby nie tylko skupiać się na ciężarze, bo możecie również zostawić ten ciężar, ale dodać czwartą serię i tu też będzie progres. Tak to się przekłada też na wszystkie grupy mięśniowe. Zobaczcie, jak to jest wszystko zaplanowane. Jeszcze raz powtórzę, jeżeli ktoś rekreacyjnie chodzi na trening, pobawić się, spędzić miło czas, utrzymać sobie sylwetkę w zdrowiu, w dobrej kondycji, nie zależy mu na tym, żeby być kalokagati, gdzieś tam super wyglądać i tak dalej, to może przyjść na trening, pobawić się, pogadać, zajrzeć w telefon, trochę poćwiczyć, docisnąć, z 15 minut, z 10 pogadać. To jest nieistotne. Brawo, super, że taką formę wolnego spędzania czasu ktoś wybrał. Ale nie możemy mieć pretensji, że jeżeli tak ćwiczymy, albo a dzisiaj sobie zrobię to, jutro sobie zrobię tamto, nie mamy planu, nie zapisujemy, bo ciężko jest w głowie to wszystko zapamiętać.
No to nie będzie progresu. Nie ma się co oszukiwać. Nie ma notatków, to nie ma progresu. Także zwróćcie na to uwagę, planujcie swoje treningi rozsądnie, to nie trzeba dźwigać wielkich ciężarów, to mięsień ma odczuwać, że wykonał odpowiednią pracę. Tak to by mniej więcej wyglądało. Jeżeli interesują Was jeszcze jakieś zagadnienia odnośnie treningu, jakieś kruczki treningowe, oczywiście dajcie znać w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć. Jestem przed pracą w moim raju, także będę pomału kończył. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zdrówka Wam życzę, YouTube. Do usłyszenia. Cześć!